Halo, halo, cześć, siemano. Dzisiaj sobie przetestujemy kolejny tryb, jakim jest skrzydłowy. Mam nadzieję, że seria wam się ogólnie podoba. Będzie to czwarty odcinek, bodajże, bo wcześniej był deathmatch i nagrywam to troszeczkę wcześniej, żeby codziennie były filmy, więc jeżeli coś będzie nieaktualne, to przepraszam. E, dziękuję też za aktywność pod ostatnimi e, filmikami. Tak jak mówiłem, dzisiaj się skupimy na trybie skrzydłowym. Więc tak, na początku chciałbym powiedzieć, że mi się osobiście podoba. Pytanie, tu są rangi bodajże, tak, tu są rangi i myślę, że sam system rang jest naprawdę w porządku. W ogóle właśnie, ten odcinek będzie trochę takim innym formatem, bo tam bardziej opowiadałem o tym, a tutaj chciałbym na bieżąco sobie pograć ten tryb i bardziej ocenić na takiej zasadzie. Mamy mapę Inferno i zobaczymy, co tutaj dla nas przygotuje. Czujemy sobie voice czacik i już widzę, że gramy na kałaszki, a niestety mi dało teammate'a, który ma sto pingu, no i jest raczej z Rosji albo z Ukrainy. Szczerze mówiąc, na community jak dla mnie tej narodowości jest o, o ja się mutuję, okropne, paskudne, whatever. Jak ja od razu słyszę taką osobę, to po prostu się wyciszam, bo nie chcę się kłócić. No i zobaczymy, co tutaj przyszpąci tutaj trybik dla nas. Dało się, na farcie, ale jest. No. Myślałem, że wyjdzie ze mną, a... O. Teraz się w ogóle skapnąłem, że dźwięku nie ma. Trochę spóźniony resp, ale zobaczymy. No, dawaj, dawaj gość. Nie podołał. O, nie wiem skąd. No, niestety. Nie wiem, czemu wziąłem umpa, chociaż myślę, że ump dla, umpem mi się lepiej gra niż makiem, aczkolwiek no... Szkoda, że ten teammate póki co nie ma żadnego fraga. Osobiście kocham M P siedem, zobaczymy. Ja też jakoś... Niech on wejdzie z tą paką. Ja osobiście nie gram też jak jakiś proc. Oj. O tym właśnie. Proszę bardzo, jaką kostkę ma. Patrzymy, co tutaj kolega wyszpąci. Oj, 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 oj. I on mi zabrał tego fraga. Cztery obrażenia mu zadał. Skurczybyk, ty. Jak on takie fragi będzie robić, to niech on może wyłączy tą grę. Pierdolaj.
Zapomniałem, że nie to cenzurować. O, patrz, udało mu się. Zblokowałem. Też tak Inferno mapy nie gram. No jeszcze tu. Dobra, mamy. Ogólnie to jest mapa chyba C T, więc trzeba jak najwięcej rundek nafarmić. A po tej stronie. Tutaj smoke'a od razu puścimy. Oni tu palą. O, bity. Dał radę! Dał radę! Proszę bardzo, jednak skiny dają skilla, proszę bardzo. Trzeba będzie chyba zainwestować. Dobra, biorę pakę, nawet mu się nie, nie tutaj nie wtrążala mnie. Skoro on tak dobrze gra, proszę bardzo, tak narzekałem, a może przełamie mój stereotyp. No dobra, idziemy z nim. Auta ma. Ups. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Odnośnie samego trybu, ja osobiście, tak jak wspomniałem wcześniej, bardzo lubię ten tryb. Przyjemnie mi się w niego gra. Jednak też można tutaj napotkać sporo cheaterów, moim zdaniem, albo po prostu jestem za słaby. O proszę. Ale kiedyś dochodziłem ja słuchaj, że właśnie dużo cheaterów strasznie gra. Nie wiem, gdzie jest ostatni. Superancko. Ja cały czas nie wiem, czemu G klikam na pakiety. Ja już mam w nawyku, że już nie chcę tej bomby chyba. Eee, no i co? Ogólnie fajnie, mapki są skrócone, można się nauczyć bombsite'u i też to tak nie wpływa zbytnio na rangę. Chociaż ja, szczerze mówiąc, uważam rangę na skrzydłowym na istotniejszą, aha. Z uwagi na to, że jest po prostu mniejsza ilość graczy i można samemu wykierować mecz, chociaż teraz to ja jestem kierowany trochę. No i zobaczymy, zobaczymy. I też tak zauważyłem, że najczęściej grana mapa to jest właśnie Inferno. Najdzikie. No dobra, czyli on idzie tam. No dobra, idę tu.
Let's move out.
Patrz to, nie. No. No niestety. Never eco, tak. Kupimy M P siedem nawet. O, no, nawet M P pięć tutaj gra. No, ja miałem za mało H P już, niestety. Niestety. Chociaż jednego się udało, więc fajnie, bo sianka trochę wpadło. Trzeba będzie mocno zagrać z hełmikiem. Chociaż myślę, że na tą mapę yy, wspaniały byłby X M. Ale może używajmy się tu takich kroków. Jak się dziwnie odbił. Jest teraz przypał. Myślę, że tutaj ktoś będzie wcelowany. Proszę bardzo, udało się jednego i teraz drugiego. Czy kot mi przeszkadza? Dawaj mi. No niestety, ale mi jeszcze kot przeszkodził, chciał wskoczyć na mnie. Ajajajajaj, pięćdziesiąt dwa. Nikogo nie poobijał niestety nasz kolega z drużyny. Dobra, spróbujemy tego X M A. Spróbujemy bardziej z flashem sobie coś wykombinować. Ogólnie fajnie, bo to jest taka szybka rozgrywka. Nie, nie jest tak, że padniesz i nic nie robisz, tylko tak się cały czas. No. Proszę bardzo. Proszę bardzo. No. Nie prezentuje się w tej rozgrywce najlepiej. Nawet rzucił mi, proszę bardzo, kolega. No co ty mówisz? Ale jestem jakiś, nie wiem, dziwny. Nie potrafię grać w tę grę. Nie potrafię po prostu. A? No patrz to, nie? Małma, proszę cię, proszę cię. Kumplu.
Jak też chciałbym powiedzieć, myślę, że tutaj on ugra. E, ale sam tryb jest naprawdę, tak jak już mówiłem, fajny. Z minusów to tyle, że e, no tak właściwie sam na dwóch to jest ciężko, da się ugrać, ale jest ciężko. E, no i co? Przyjemny trybik, no nie, nie, tak jak mówię, to jest też inny format, tam po prostu sobie bardziej grałem i popatrz, nie, obity. Bardziej tam sobie e, nagrywałem najpierw e, grania, a później voice'a, a tutaj chciałbym tak naraz, chociaż jeszcze mi to aż tak smutnie wychodzi, się uczę. No i niestety rundka przegrana, gierka przegrana. Mm, I myślę, że sobie w menu możemy przejść y, debaty odnośnie tej gry. O, dostanę czy nie dostanę? No i właśnie, i to jest jeden z minusów, mianowicie mm, mało expa się po prostu dostaje. To jest y, no słabe moim zdaniem. Mm, ale wiadomo, za wygraną się więcej dostaje, ale też nie, nie, nie jakoś za dużo. Więc to jest minus, aczkolwiek jest porównywalnie do jakichś deathmatchów czy jakichś innych takich trybów. Mm, więc to to bym nie uważał za, za jako na największy minus. Myślę, że e, gorsze tutaj, tutaj jest to, e, że po prostu ci oponenci, że ci oponenci e, czasem dosyć często są odpaleni po prostu, bo ten system W A C działa jak działa. E, myślę, że tutaj granie dwa na jeden też jest słabe, chociaż ja się teraz nie zaprezentowałem, ale myślę, że jakoś aż tak nie odskakiwałem od całej rozgrywki, ale zdarzały się takie mecze, gdzie naprawdę można trafić sojusznika, który ma po prostu jednego, dwa fragi na grę i jest przypał po prostu. Myślę, że sam, same mapy są ciekawe, co najmniej, chociaż ten overpass to jedyne, do czego bym się przyczepił, bo moim zdaniem jest bardzo C T mapą. Te dwie mapy to właśnie na jednej zdarzyło mi się grać, na tej pierwszej, i powiem, że naprawdę w porządku, fajne coś nowego. Jakieś tam koty przeskakują, można po dachówce biegać i tak dalej, więc naprawdę e, fajnie, przyzwoicie. Nuke też bardzo C T, aczkolwiek da się wygrać, jeżeli to się gra z głową. I co, myślę, że tak bez, dłuż-, bez zbędnego tutaj przedłużania, bez zbędnego tutaj mm, gadania zakończę materiał. Mam nadzieję, że wam się y, podobał odcineczek. Mm, hashtag tam chyba to będzie teraz cztery skrzydłowy. Mm, no i za niedługo będzie kolejny tryb, pewnie jakim jest premier. Dziękuję wam ślicznie za oglądanie i życzę miłego dnia.